Wielki dzień dla R F K. Premier Donald Tusk odwiedził dziś spółkę powstałą w miejscu dawnego Rafako i opowiedział o przyszłości tego miejsca. Podpisano także list intencyjny pomiędzy Agencją Rozwoju Przemysłu, Polską Grupą Zbrojeniową i spółką Jelcz. czternastego października w siedzibie spółki R F K gościł Donald Tusk. Wcześniej przedstawiciele A R P, Polskiej Grupy Zbrojeniowej i spółki Jelcz podpisali list intencyjny. To oznacza tylko jedno: w R F K na poważnie ruszy produkcja.
Ponad pięćset osób powinno znaleźć pracę w tym, w tym miejscu, które będzie oddziałem Jelcza. Ja mam jeszcze w pamięci rok dwa tysiące dwunasty, znaczy przypomnieli mi koledzy wtedy, kiedy ratowaliśmy w trochę podobny sposób zakłady Jelcza przed zniknięciem z mapy polskiego przemysłu. I w tej chwili tu w Raciborzu dajemy wspólnym wysiłkiem szansę na to, żeby właśnie tu ruszyła produkcja. I to jest produkcja, to jest taka rzeczywiście strategia win-win. Znaczy po pierwsze rzeczywiście ratujemy to miejsce. Inwestujemy w to dużo pieniędzy, ale to nie jest żadna darowizna, bo to jest bardzo dobrze przemyślany program i to jest program biznesowy. Znaczy tutaj te przedsięwzięcia będą przedsięwzięciami, które przyniosą zysk, pieniądze. To będą przedsięwzięcia, yy, które wpływają bezpośrednio na polskie bezpieczeństwo. Właściwie prawie wszystko, co jeździ w polskim wojsku, yy, yy, to jest Jelcz.
Premier złożył także podziękowania osobom zaangażowanym w cały projekt, ministrowi aktywów państwowych, prezesowi spółki Jelcz, przedstawicielom R F K, A R P i P G Z.
To właśnie ci panowie zaangażowali się też bardzo w to, żeby w miejscu, gdzie niedawno produkowano kotły, rozpoczęła się możliwie szybko produkcja Jelcza. Jelcza, tych, tego, co jeździ na kołach i co, i co yy, z punktu widzenia polskiego wojska jest absolutnie niezbędne, bo na tych platformach, na tych samochodach, na tych podwoziach będą i rakiety, i radary. Przede wszystkim myślimy tu o programie Narew. Dobrze jest być w miejscu, w którym ludzie usłyszeli, uratujemy co się da, nie, nie, nie zniknie produkcja. Będzie tutaj naprawdę y, znowu się działo, znowu będzie głośno. No i, i, i cieszę się, że mogę prawie dokładnie w dwa lata y, po tym, jak to, jak to sobie zapowiedzieliśmy, że mogę dzisiaj powiedzieć, że udało się i to myślę, że, że wszyscy, nie tylko w Raciborzu, będą z tego powodu bardzo zadowoleni.
Zadowolenia nie kryli także pracownicy R F K, a w kolejnych tygodniach poprosimy zarząd spółki o komentarz i bieżące informacje dotyczące jej działalności.